Drrr. No, zapraszam na lekcję. Mela, siadasz ze mną? Już idę. No, a kto chce ze mną usiąść? Chyba nikt. I wcale się nie dziwię. A ty nie bądź taka żartownisia. Mela, szkoda na niego nerwów. Przecież to twój chłopak. Tak, chłopak. Wiesz, no taki... Dobra, dobra. Dobra, usiądę z tobą. O, mam kumpela. No, kochani, dzisiaj obiecana kartkóweczka z matematyki. Już rozdaję testy. Że co? A to nie miało być na przyszły wtorek? Jakbyś słuchał, to byś wiedział. Proszę pani, proszę pani. Bogdan podnosi się łapę, a nie się woła. Proszę pani, proszę pani. Słucham. A to nie miało być na przyszły wtorek? Czekaj, Bogdan, może masz rację, czekaj. W moim biurku poszukam papieru. Nie wydaje mi się. Psst, psst, Bogdan. Bogdan, co ty pierniczysz? No co, a może nam przełożą, bo ja się nie nauczyłem. Bogdan, tyle razy przypominałam ci, że będzie ta kartkówka. Ty naprawdę masz taką pamięć. Pani rozdaje kartkówki. Dobrze, to już kartkóweczki będą. To nie jednak na przyszły wtorek. Bogdan, czy ty jesteś poważny? Tak tylko pytam. Co, kto chce rozdać kartkówki? Ja. Ja mogę rozdać, bo on to jeszcze pomyli coś. Dobrze, niech rozda Mela. Dlaczego nie ja? Bo ty byś nawet tego nie umiał zrobić. Ha, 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 ha. No, ale to było zabawne. Proszę. Juhu, jestem pierwszy. Proszę ty, Aria. Po rozdaniu kartkówek. Dobrze, możecie zacząć już teraz. A i spróbuję jak najszybciej sprawdzić oceny. Ej, ile to 2 plus 2? Och, ty mówisz poważnie? Hej, proszę tam nie ściągać, proszę się rozsiąść. No widzisz, co narobiłeś. Ach.
Gdy każdy już napisał, proszę oddać kartkówki. Dobrze, chyba już każdy oddał. Dryn. Chodź, idziemy do automatu. Ej, a gdzie jest toaleta? Bogdan, ty w tej szkole już jesteś prawie 7 lat i nadal nie wiesz? Witam was, czy tutaj szósta A? Nie. A szósta B? Tak. Ogłaszam was serdecznie jako dyrektor, że dzisiaj zostaną sprawdzone wasze kartkówki, które przed chwilą były przez was napisane. O, ale super, wcześniej się dowiemy. No, a wiecie, że mają być te nowe tablety w szkole? I już są. Idźmy sprawdzić. O, ale fajne. Czemu to nie działa? Boże, musisz tu kliknąć. Wow! Co ty nigdy nie widziałeś takiego tableta? A co to tablet? <clears throat> Mam chrypę. A co to tablet? Wow! Co ty robisz? <gasps> Patrzcie! Bogdan, czyś ty zwariowałeś? Nie skacz po tym. No. No i zepsułeś. <gasps> Co to? Przeczytaj. A ty myślisz, że ja umiem czytać? Boże kochany. Wirus. Urządzenie zostało zwirusowane i niestety nie będzie działało poprawnie. Zostanie zresetowane i nie będzie możliwość dalszego używania urządzenia. Jakieś cyferki, coś tam. Urządzenie źle działa i nie będzie poprawnie działać. Inne działania zresetuj. Bogdan, kliknąłeś w coś i teraz zepsuło się urządzenie. Że co? Co ma? Wirusa. Czekaj. Już się boję. Baniek wody. Polejemy i się pozbędzie wirusa. Umyjemy go.
A, i mam jeszcze kapsułki przeciw wirusowi. Włóżmy tą tabletkę tu, to może się wyleczy. Bogdan, czyś ty zwariował? No co ma wirusa, to trzeba go wyleczyć. Oh. Proszę pani, bo Bogdan popsuł to urządzenie i teraz je polał i mu próbuje dać tabletki przeciwwirusowe. Że co? Część druga już wkrótce.